Witajcie, moi drodzy, ja jestem skkf i chciałbym powiedzieć, że godzina 20:00, ale prawdopodobnie się nie wyrobimy. Zaraz wam pokażę dlaczego. I słuchajcie, dzisiaj też wyjątkowo jestem Franklinem. Nie bez powodu, bo jestem w trybie single, bo chciałbym wam pokazać pewnego moda i mod będzie, patrzcie, jakie to jest cudne, to jest Tico i dzisiaj będziemy sobie tuningować takie oto piękne Tico. Więc jedyne, co musimy zrobić, to zajechać do warsztatu i co jest fajnego w tym modzie? Oczywiście link do autora oraz do moda znajdziecie w opisie, możecie sobie sprawdzić, zainstalować, sami pojeździć. A to, co jest fajnego w tym Tico, to że ma bardzo dużo części do tuningu, które zaraz wam pokażę, więc mam nadzieję, że zrobimy z Tico taką furę i pojedziemy gdzieś na narty. Ale dobra, słuchajcie, pojedziemy sobie do najbliższego warsztatu, albo wiecie co, może byśmy gdzieś tak pojechali gdzieś tam na prerię czy coś. Jesteśmy na drugim końcu świata, ale ponoć w jakich warsztatach, gdzieś tam wiecie, wujek, tam Janek, <laughs> wujek Zbysiu gdzieś tutaj pracuje, to oni robią taką robotę, że w mieście nam tego nie zrobił i to chyba jest tutaj tak trochę przez pola, może przyjedziemy, może nie wypada, ale halo? Wujek Zbysiu? No i czas, słuchajcie, na tuning. W poprzednim odcinku tuningowaliśmy super autko, a teraz zajmiemy się Tico.
What brings you in today?
No, Franklin wygląda bardzo ładnie w takim małym kwadratowym autku. Ale dobra, co my tu mamy? Pancerz oczywiście dajemy na 100%, hamulce sobie weźmiemy rajdowe.
I'll put it like this. It ain't gonna rust, okay?
No i dobra, tutaj zaczyna się zabawa. Możemy sobie najpierw wybrać jakieś zderzaki przednie. Fajny na przykład był taki zniszczony, co przed chwilą był. Zastanawiam się, jak te kolory działają, ale dobra, zaraz zobaczymy. Także bierzemy taki fajny, zniszczony zderzak.
Now that's a custom job.
Tylnie zderzaki. Bo zobaczcie, w ogóle są te rejestracje takie klasyczne polskie, co kiedyś były. Może sobie taką weźmiemy? Całkiem spoko wygląda. Dobra, jedziemy dalej. Co my tu jeszcze mamy? Podwozie. Aha, tutaj mamy rzeczy, które są w środku. Nie wiem, czy ja uda mi się tak wykręcić, ale zobaczcie, możemy sobie na przykład złożyć kanapę, która jest z tyłu. I chyba póki co tak zobaczymy, zostawimy. Zegarki możemy zmieniać. I sobie weźmiemy taki tutaj turbo. Proszę bardzo, Franklin musi, słuchajcie, jeździć naprawdę dobrą furką. Silnik ulepszamy na maksa.
That'll boost the torque.
No i wydech. Zobaczmy, co tu będzie. Mamy takie rury wydechowe. Ale mamy też na przykład takie. Więc takie sobie weźmiemy.
American muscle.
Myślę, że to <laughs> naprawdę doda nam mocy. No może nie, ale kto wie. Efekt placebo będzie. Okej, tutaj sobie jeszcze możemy zmienić. A co z tyłu się zmienia? Nie mogę spojrzeć do tyłu? Serio? Aha, no zmienia się w sumie to samo.
Dobra, weźmiemy sobie pomarańczowe postojówki. Maska. Tutaj, słuchajcie, moim faworytem jest albo taki mały wlot, albo zniszczona maska, że wiecie, to tylko jest takie trochę rdzawe, skordowane, ale weźmiemy sobie chyba mały wlot, niech będzie. Słuchajcie, Franklin lubi dobrze odpisowane fury, więc może klaksonów nie będziemy tutaj zmieniać, bo w sumie po co? Albo weźmy jakiś... Świetnie.
Loud and proud, like my gay cousin.
Więc ten wlot powietrza będzie idealny dla niego. Reflektory oczywiście ksenonowe. Zestawy neonowe. To jest to, że generalnie pod nami się świeci światło i moim zdaniem do tico to nie pasuje, więc tego nie będę zmieniał. Czekajcie, jedną rzecz zmienię. Ok, słuchajcie, zmieniłem ten tylny zderzak, żebyśmy mogli sobie tutaj wybrać kolor kolor tablicy. I żółty na czarni zostawimy, jeszcze zaraz wam coś pokażę. Lakierowanie, kurczę, jaki jest najbardziej obciachowy kolor, który zazwyczaj <laughs> właściciele tico sobie biorą? Chyba zazwyczaj jest to biały, bo coś tam jest, że chyba taniej się wtedy płaci za coś, za jakieś OC, a co, nie wiem, nie znam się, ale coś takiego kiedyś było. Takie białe tico. Dobra, przyjrzyjmy sobie kolorki, które w ogóle są dostępne. A może chromowane tico? Da się chromowane zrobić? <laughs> No ten chrom nie wygląda to jakoś świetnie, ale się da. Dobra, weźmy, wiecie co, weźmy ten może biały. Albo także tak to ujmę się, przelecę. No i różowy. Ale różowego nie bierzemy. Dobra, słuchajcie, biały. Śnieżna biel, bo jedziemy w góry. Zaraz, słuchajcie, pojedziemy w góry. Ja was zabieram, tutaj może jeszcze jakiś połysk damy. Lodową biel może. I co jeszcze? Dach. Patrzę, mam tutaj fajne, fajne takie szyberdaszki. Ale to, co jest naprawdę fajnego, to słuchajcie, zestaw zimowy. Także jak wam obiecałem, że pojedziemy na narty, to na te narty sobie zaraz pojedziemy. Tutaj progi, może taki z napisem tico.
That's a beauty right there.
Będzie piękne, nie? Spoiler. Tutaj możemy... <laughs> Trójkąt ostrzegawczy, spoko. Możemy mieć nawet lodówkę w środku. Czy to nie jest genialne? Słuchajcie, to jest genialne, ale czy nie lepszy będzie zestaw kół zimowych, skoro jedziemy na narty? Chyba będzie, nie? No zastanawiam się, lodówka, słuchajcie, też ma swój urok. Kurczę, ale weźmiemy jednak, słuchajcie, zestaw kół zimowych, bo jedziemy na narty.
Now that's gonna be a smooth ride.
Co tu mamy? Skrzynia biegu, weźmiemy rajdową, turbo, tuning turbo, wiadomo. Koła, słuchajcie, w tym nie jestem dobry. Tutaj miałby mi pomóc Kiślu najlepiej. Ale słuchajcie, skoro jesteśmy w temacie Kiśla, ten odcinek to generalnie miał być Kasia i Tomek. Problem jest taki, że Kiślowi skasowały się wszystkie gry. Nie wiem jakim cudem, on mówi, że antywirus mu wywalił, nie wiem jaka jest prawda. Ale próbowałem mu pomóc, szukaliśmy tych plików, ich nigdzie nie ma. Drugi problem jest taki, że on ma pół megabajta internetu, prędkość, więc GTA mu się będzie ściągać z tydzień.
Więc niestety Kasia i Tomek będzie prawdopodobnie po IEM-ie, który jest ten weekend. Jak to się dzieje na IEM, to swoją drogą zapraszam na meetupa, będę tam, więc możecie wpaść się spotkać. Dobra, jakie tutaj autko? Słuchajcie, na felgach autko, Boże, felgi. Na felgach się niestety nie znam. Może mu takie damy. Takie wiecie, żeby to nie było aż tak <laughs> obciachowe, ale też żeby nie było aż tak brzydkie.
That car was a woman, I'd kiss her.
Nie no, takie to na przykład moim zdaniem nie pasują. Dobra, coś takiego zostawimy. Nie wiem, czy to jest piękne, chyba niekoniecznie. Projekty opon sobie damy, prawda, niestandardowe, ulepszenia opon
Best tires on the market.
jakieś tam lepsze, kolor kół. Jakbyście mieli tico i byście sobie pomalowali felgi, <laughs> to na jaki kolor? Mając białe tico, ja bym sobie pewnie wybrał... No... Kurczę, sam nie wiem. Błękitny. Dobra, szyby lekko przydymione, żeby ten Franklin coś tam mimo wszystko widział. No i słuchajcie, tak się prezentuje nasze tico. I chyba jesteśmy już gotowi na przejażdżkę. Więcej tutaj nie będę zmieniał. Mi <laughs> się tak umiarkowanie podoba. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Chcę opuścić Los Santos Customs. O, aż się zrobił wieczór. No, tico wygląda, słuchajcie, bardzo ładnie. Prawdziwie piękne tico. Ale słuchajcie, poczekamy na dzień. Ja wam jeszcze pokażę jedną fajną sztuczkę. Także chwila, moment. Mamy piękny poranek, więc słuchajcie, czas już na przejażdżkę. To, co wam chciałem pokazać, to że możemy też sobie zmienić tekst na tablicy rejestracyjnej. Także Franklin <laughs> dzisiaj się nazywa skkf. I słuchajcie, jedziemy na wycieczkę. Mieliśmy jechać... Gdzie mieliśmy jechać na narty? No trochę... Nie wiem, czy w dobrą stronę jedziemy. Bo jesteśmy gdzieś w okolicach jakichś takich bardziej pustynnych. W ogóle dobra muzyka, zmieńmy sobie muzykę. Może na coś bardziej sobie pasowało w klimat tico. Okej, to jest idealne. A pytanie, jak teraz tico wygląda w środku? Słuchajcie, mamy tutaj ładny zegar. Mamy piękne kanapy. Brzmi też zabójczo. No ale dobra, mieliśmy jechać, gdzie my mieliśmy jechać? Jedźmy na narty, słuchajcie, ale zanim pojedziemy na narty, to może byśmy zrobili crash test, bo tutaj też jest fajny model zniszczeń. Boże, Franklin! No, można, jak się przyjrzycie, zobaczyć, że model jest naprawdę dopracowany. O Boże!
Bullshit.
<laughs> Odpadł nam chyba jakiś fragment lampy. Oj, i troszeczkę kółko nam przestaje działać. Ale dobra, najwyżej sobie sprawimy nowe tico. A teraz jedźmy na te narty. Wiecie co, jadę, jadę, przede mną gdzieś góry. Trochę się tutaj zimowo zrobiło. Ale moje tico, że tak to ujmę, w tym momencie ledwo zipie po tym zderzeniu z tym kamperem. No, nie wiem, czy dojedziemy w te góry. Wiecie co? Chyba będziemy musieli tico zamienić na nowe. Ale ja się nie poddaję, idziemy dalej, mamy piękne widoki. Tylko kurczę, gdzie była ta gubałówka? My jedziemy na gubałówkę chyba.
O, to jakiś miś, to słuchajcie, jest miś na miarę naszych możliwości. To jest miś w ogóle? Nie, to jest jakiś bubr. O Boże, Franklin, gdzie ty jedziesz? O, nie wiem, czy kiedykolwiek dojedziemy na te narty. <laughs> Ha, koło mi się w ogóle nie kręci. Kurczę. Wiecie co, wróćmy do miasta, kupmy nowe tico. No i zobaczmy, może z lodówką <laughs> będziemy szybciej jechać. Oho, słuchajcie, troszeczkę mnie tym razem wwiało na lotnisko. Tutaj widać już pierwsze osoby najem przylatują tym samolotem. Moje tylko jest odrobinę zniszczone, więc wiecie co, rekonstrukcja, Boże, recykling samochodów to podstawa, tak to się robi. Jakby nie pomogło, można jeszcze raz. No i czas na nowe tico, wiecie. Dobra, mamy nowe tico, jedziemy. Słuchajcie, jest jeszcze parę rzeczy w tym tuningu, których chyba nie da się standardowo jakby w miejscu, gdzie się tuninguje auta, dostać. Jak widzicie, mam teraz... O, <laughs> ale ono jeździ. Mam teraz karteczkę, że sprzedam, więc to jest, słuchajcie, w ogóle fantastyczny polski akcent. Pewnie nieraz widzieliście gdzieś na parkingu, jakie autko z karteczką sprzedam. No jesteśmy na lotnisku, miejsce, gdzie naprawdę możemy potestować możliwości naszego auta. Co miałem jeszcze lodówkę wsadzić, także słuchajcie, jedziemy po lodówkę. Lodówkę chyba zostawiłem w tym hangarze, także dajcie mi chwilkę. Ja wezmę tą lodówkę i jedziemy dalej w trasę. Dobra, mam lodówkę, jedziemy. Słuchajcie, może odwiedzimy Michaela. Bo on coś ostatnio taki głodnawy się wydawał. W każdym razie, słuchajcie, modyfikacja jest bardzo fajna. Jak lubicie takie polskie, klasyczne samochody, to naprawdę polecam. Ups. Ogólnie może się to fajnie wygląda w świecie GTA, gdzie mamy super samochody, nagle sobie jeździ takie tico. Moim zdaniem mega fajna sprawa. Mega fajnie to wygląda, także polecam. Ups!
You know what? Fuck this.
<laughs> Tak, a propos modelu zniszczeń, jest spoko. No, lodówka na mnie wypadła. Także słuchajcie, jeżeli taki tuning dość nietypowego auta wam się podobał, możecie zostawić łapkę w górę. Wybaczcie mi jeszcze raz, że ten odcinek nie pojawił się o tej godzinie, o której powinien, ale no cóż, pracujemy nad rozwiązaniem problemu z GTA Kiśla. No i widzimy się niebawem. Niebawem, przypominam, odcinki 20:00. Trzymajcie się, cześć!